U małą planińską celu wysoko brdo u Balanii, GDESE zelene pagin spusztaju ka bistrom jezeru okrużenom starim chrastowima, żywy je człowiek po imenu Aleksandar Petrowicz. Bio je to wysok, snażan muszkarac esa segim wlasi i oczyma punim tużne mudrosti, koje sam odgaja o swoju cierku milenu na konstojoj, je majka preminula na poroaju. Aleksandar, ili Sasza Kejko usugia zwali piateli, radzieje ka sto uler u lokalnej radionici, oblikujuci na mesztaj od balanisko drweta, koje je na szumu i slobodu. Żywot nie biolak, balania, esa swoim strymim planinama i tragicijama duboko ukorenieni mu porogiczne wredności, wrednosti, nie uwek bile blagonaklona prejma oni makoi Ese zlikowali. Od malich nogu, milena je bile sej wsztoje sasza i mao. Ondżu je nosio na rukama krusz sneżne zimę, ujo je dacita pod swetlą petrolejkę, pewao joj stare balanijskie pesme o lubawi i sudbini. Tej esi mój swet, mala, gowory je często, gleci je czwrsto doksusedeli port watre. Ali Sasza jekwi o swoją tajną, w sercu, bio je gej. U Balanii, GDS-u, tragicznie, bilejace od vetra i duve esa wrchowa ginarida, tak waluba w bilej tabu, niż czemu SS aptalo esa prezirom. Sasza je woleo jedną muszkarca, Dawida, młodo kucitelia iż obliźnie grada ryware, ali nichowa we zabile jest kwiwena, pune nężności u tajności noci, dokjedaniu Sasha bio samo otać. Kada je Milena i Mala deset gedayne, David je iż balanię, ene da podnese pitisak drużtwa. Sasza i stał sama z już już wisze po świecie nienom odrastaniu. Milena je rasła u Lepotiku Esa długą krną kosom i ocima kao Jezero, pamiętna, ambiciozna, saniana je o wielką gradu, o żywotu punom sjają. Sasza jeszczedeo swaki dynarda jej płaci w u prestiżnej gimnazji u główną gradu Zorgradu. Igi, duszo, o swój swet, mówio jej Sasuzama, kada je odlaziła. Ali u sercu i osjećała prażninu, Milena je postajała sej dalia uticzuci SE u bogatych bogatich GDS GDS-u porobiczne bile samoreci. Gouldin suprola Milena je upoznała Marka, syne bogatok trgowca iż Zorgrada, czeweka esa i nowcem. Michowa Luba w bile jebene, bene, pune strasti, a Marko je obeciawa o swadbu balania nie widela u luksuznom dworku na obali Adrańskog Mora, esa stotinama gizajnerskim halinama i watrometom. Milena je bile oduszewljena, saniala je o Toumdanima. Ali troszkowi subili ogromni milioni ginara za halinu, chranu, muziku. Marko je rekauda cieplatyki weci dejo, ali oczekiwało je da porobica na weste do prańce po starom balanijskom obiczaju. Sasza je prymiu upoziw na razgowor. Serce mu je lupalo dokiewocjo starim autom krusz krajwudej w putewe ka Azorgradu. Milena Gia je doczekala uraz rozkosznom stanu, esa Markom port sebej. Tata, treba nam twoja pomoc za swadbu. Żelimo neszto zaborawno, luksuzno. te Jesimi uwek goworio da saniam veliko. Sasza je pogląda o cierku, o unu koju je nosio na ramenima i osetio ból u grubima. Niegowa płata stolara jedwa je pokriwala osnowno kuciu u selu, chranu, lekowe za stare dane. Duszo nemam mam toliko. Mogu dada ono, što imam, ali. Luksuzna swadba? To je prewisze. Milena esena mrsztila. Ojoj oj, ese na punisze suzama, ali ene tuge bejse. Tej es i uwek biosztedliw, tata. Żar ene, da budem srećna? Marko każe daje to standard za naszu porobiku. Marko je ciutao, ali niego w pogled je sejf oczekiwanie. Sasza je pokuszała do objaśni. Milena, ja sam to odgajao sam, De u tej sejf sam mao. Ali nowac. Nemam ga, razgowor ese zaostrio. Milena je wiknula, tej esi uwek bio druga tata. Nikąd nisi rażumeo sztaje ważną u żywotu, reci su od swega, ona nie znała za niego wutajnu, tajnu, ali ose Jegistanku. Te noci, Sasza ese wracie u selo usłomienok Milena mu je posłała po ruku, Ej, możesz da pomognesz, bolie da ese ene me jedną u żywot jedno drugom, prekinula je kontakt. Dani su postali sedmice, sedmice meseci. Sasza je sedeo por port jezera, Gledajucie ta lasę, szeciajucie je drżał malu milenu u naruciu. U Balanii, gde porowica znaci sejf, gubitak cierke biojekao kao smrt. Ali duboko u duszy, sasza je na da ene umire lako, możda cie wrem doneti pomirenie, ili barmir. mir. Proszło je godinu daną od tog kobnok razgowora. U wysokom biardiu, żywot je sporo, prolecie je donelo cvetanie liwada, lito u i berbu wocia, Jestem szarene listowe, a zima snek koi je pokwiwało krowowe. Sasza i radzi ikat, ali liruksu Drtale, a misi lutale ka a mileni. Ponekąd biłże o stari album Esa ślikama, Milena kaobibe, Esa prwim Zubicima, na prwą danu szkole. GDS Am sam SE pita u noci. Uzor gradu, Milena se udała za marka. Swadba je bile spektak, dworac oswety jem hiljadama swetala, gostiu skupi modelima, Muzika koja je obiekiwala do Ali u sercu, Milena je oseciala prażninu. Otać nie je biotu. Posłała je po ziwnicu, ali sasza nie je doszało, po z ili ból, nie je znała. Marko je biopażliw, ali niego w swet bije pan powierzchności, zabawę, putowania, lażni usmesi. Milena je ragila u preduzeciu, ali osyciala se ka ostranać. Jednogdaną, stiglo je pismo issela. Bile je to stara przyjatelica Sasze, tetka Jelena, koja je pisała, Twojo nie dobro, niedobro, Milena. Srce mu słabi, usam je nie. Gowori o Tebiswaki Dan, Milena i Osetila knedlu u grlu. Seciania su nawirala, Keiko Sasza ujoda wozi biciky, Keiko je pewał spawankę, Keiko je rytfował sej i w zaeniu. Ali pounął zje biojaci. On je odlucio, rekla je marku. Umeł w remenu, u Balanisu S.E. deszawale promene. Drużstwo je Polako ewoluiralo, młodzi suputowali u Ewropu, donosecino w ideje slobogi, ljubawi. U Rivaru, David S.E. wraty na kongedajne u inostranstwu. Sade starii gim wlasi, radio je kao za ludzka prawa. Uoje za Saszu preko zajedniczkich priatelia i doszao u wysoko brdo. Sasza, wremie da prestanesz da S.E. Kriesz, rekao je neżno, drzeci mu ruku. Michowa lubaw, nekad skwiwena, sade je bile ticha utecha. Ali Sasza je i dalje patio Bóg Milene. Milena je zatrudnela. Radost je bile Welkę, ali i strach, kejko da biudmajka bez usiej port sebej? Marko je biał zbuen, planirao je sejf najbolje bolnice, vilje. Ali nociu, Milena je Aniala selou, je zero, jej. Jedne weczeri, Pozwala SESa Markom z Buksitnicy. On jeżeli o już wecistan, już luksuza. Żarni je dowolność to i mamo, wiknula je. Ta daje szwatila, Nowac ene kupuje sreciu. Pozwala je tetku jelenu. Keikou je tata, glasio je jedrtao. Slabie, ali żyw. Czeka te kropka Milena je odlucila da ode. Wazyle je sama kruszplaninę, srce je o Kada je tigla u Sasza je sedeo na krupi portkucie, gledaj ci sanka tata proszaptala je On ese okrenuo o i pune suze milena moja dewojczyce. grisu ese dugoł bez reci Oprosti mi tata bile samsebiczna, sasza je milowało nie kosu ene ja sam te pustio da odesz, ali luba w enne staje su satima o swadbi o żywotu, o bólu. Milena je sa znała za Dawida i umesto bejse, Osetila je sa żalienie. Tej esi żrtwowao sej w zamene, a jak kropka sasza i rekao, biosam srećan sam i mao. Pomirenie je bilo uneżno, puno emocija. Milena je ostala nekoliko daną, oseciajuci mirsela. Alizor grat je zwao nazad. Bibe je doszła na swet, deczak po imenu Luka, essa sa oczyma kao milenina. Radost je bile ogromna, Ali, Milena jej stirala da Sasha do e u Tata, moraz da geawigisz, Sasha je oklewa grad gaje je sa essa swoim żywotom i predrasudama. Ali, Juba prejma u nuku bile jacza. David Giaje o hrabrio, igi, zasłużujesz to. Kada je Sasha ua o ubolnicu, drże ci cwecie i sela, Milena je zaplakała. Drża o je kłuku, suzy sutekle. Chwala tej, Boże, na ową, Marko je bio uczciw, Ali gistan Siran, niego w swet nie rażumeo Saszynu jednostawnost. Ali wrem je menialo stvari. Milena je poczela da dołazi u selo, esa lukom. Sasza duje u o starim pesmama, o joj szumu. David je biotu, neżan i podrżawajuci. Polako, Milena je pichwatila oczewu lubaw. Tata, zašto sirani je rekao, Sasza je uzdachnuło. strach, duszo. Balania nie uwekmila prejmanama. Su S.E. su ese de dešavale promene, Parade ponosa u Zorgradu, zakoni protiv dyskryminacje. Mladzi sugovorili o otworeno. Ali stare rane bolele su. Jednogdaną, Marko je trażio razwot, że leo je slobodu, zabawę. Milena je ostala sama esalukom, lukom, ali Wratila ese bliże selu, kupila kuciu u riwaru. Sasza je pomagao, u nuka. Żywot i postał pan, porobiczni ruczkowi, wszedł nie jezerom. Ali senkiej proszlosti o stale su. Milena je szwatila koliko jenowac biolażan sjaj. Goudin su prolazile. Luka jera pametan i weseodeczak. Milena jragila ragila ka u citelica, ci mir u jednostawności. Sasza i David żyweli su ze otworeno, u selu GDS-u IH pichwatili ka Balania Esemeniala, semeniala, mladzi su odlazili, Ali donosili nowe trowe. Jednokleta organizowali suweliku porobicznu proslawu Lukin Ryondan. Eswi subili tu: Milena, Luka, Sasha, David, Tetka Jelena. Smejali su SE, pewali stare pesne. Milena je pobigła au, za tatu, ko mistrzostwom Europy je sam i sztaje prawa lubaw. Suzi su tekle. Sasha je cierku, tej dala save. Ali żywot donosi i Luka już uszkoli ułoża Putania o Dedy i Dawidu. Zaszto imejt dwa dede, Milena je objaśniła neżno, zato szto luba ene bira. Porobica je postala jacza. Na kraju, u starosti, Sasza je sedeo port jezera esalukom sa lukom, prycze. Milena je bile port, esanowim partnerom koi je voleo jednostawnost. Balania je postala tolerantnia, ali borba traje. Sasza je umro mirno, Lubawiu. Milena je drżala w ruku, chwala tei, tata, za sejw. Plicza o gejocu koi je sam odgaja ocierku i ból je odbiła z buknowca, postala je lekcia, luba od swega. Porobica je nastawila, noseci niegowo na śle, chrabrost dawolisz uprkos swemu.